Kino Polska International. O polskich filmach wiemy wszystko. U nas zobaczycie filmy mistrzów polskiego kina i zdobywców Oscarów. Andrzeja Wajdy, Romana Polańskiego, Wojciecha Hasa, Jerzego Skolimowskiego, Krzysztofa Kieślowskiego, Krzysztofa Zanussiego, Agnieszki Holland i wielu innych. Z nami poznacie najlepszych polskich aktorów: Cybulskiego, Olbrychskiego, Seweryna, Pszoniaka, Stuhra, Jandę, Czyżewską.
Bohater poznaje dziewczynę i ona rzuca dla niego wszystko. Wszystko.
Wszystko.
Wszystko.
Kino Polska International. Zakochasz się w polskim kinie.